Siemanko, z tej strony Gabio dziewięć pięć i gramy w Painkillera mm, Battle Out of Hell, czyli to już jest to rozszerzenie, ta druga kampania. Będzie to już odcinek z niej czwarty, a ogólnikowo z Painkillera dość szalenie, bo dwudziesty siódmy mm, i co prawda zbliżamy się już do końca tej serii, drobnymi krokami może jeszcze, póki co, ale no już widać koniec. Mm. I tak tylko pancer pająk. O, jakiś boss będzie. Okej. <laughs> Czyli gramy. Okej. Nie wiem, w co go pakować. A. Mogę sobie strzelać w niego czymś innym. No i jak zginąłem? <sighs> Dobra, może z tych działek jednak coś się da zrobić. Ja, postrzelać co najwyżej w pizdu gdzieś, kurwa. Mhm.
No i nie capnął mnie. Jeszcze. No jesteśmy znowu na etapie elektryczności, której kompletnie kurwa nie kumam. Czekaj, co, wyłączyłem go jakoś? Nie wiem, co ja mu mogę zrobić. Czekajcie, tu jakby on był. Tu jakby był, to z tamtego chyba działka. Czyżby tak to miało działać? Ale chyba nie te działko. Lub nie te działko, ale możliwe, że tamte. Jeszcze tam stoi, jeszcze chwilkę mam. Tak jest, dobre działko. Chyba. Nie jestem pewien. Przy tamtym działku to chyba z tego. Ej, mogę już niego ładować. A to elegancko. Pływa.
Byle go tam jakoś trafię. Okej. Będę żył? Nie będę. Będę. Będę żył i to wygrywam już. Gin ty kurwa! Chuj. I chyba z tego działka. Troszeczkę dłużej niż planowane, ale lepiej niż pierwsze podejście, które... Piu! Samo pierwsze podejście, którego nie udało mi się w ogóle przejść, trwało już... Yy, dwanaście minut. Dobra, udało nam się. Był to chujowy boss. Eee, no sporo podejść przy tym było. Wszystkich pewnie nie wrzuciłem, bo to nie miało sensu, jak po prostu ledwo stałem. Wystrzeliłem dwa pociski, on do, zdążył na mnie wejść i mnie chyba ugryźć. Więc to się mijało z celem, jak się spodziewam. I tego nie było w takim razie, nie ma, nie ma tego w filmiku. Ale coś takiego na przykład miało miejsce. Postarałem się skrócić na pewno jak najszybciej, żeby ta walka najkrócej trwała, żeby to nie było bezsensowne latanie po całej mapie sto razy i strzelanie milionem pocisków. Dzięki wam za oglądanie tego odcinka, widzimy się na w wymarłym mieście. No i to wszystko. Miłego dzionka, miłego wieczoru i na razie. Hej!